Jesteśmy w tej chwili w fabryce Solarisa w Bolechowie. Bardzo się cieszymy, że możemy obejrzeć i jednocześnie zaprezentować pierwszy z autobusów elektrycznych przegubowych, które dotrą do nas w ramach kontraktu stulecia. Jest to 130 autobusów elektrycznych przegubowych, które trafią na Trakt Królewski i na Nowy Świat. Będą obsługiwały te wszystkie linie, które przebiegają tymi dwoma ulicami. Są to oczywiście, tak jak widzimy, autobusy Solaris, ładowane zarówno pluginowo, czyli przez wtyczkę, jak i pantografowo. Dzięki temu będziemy mogli wykorzystywać bardziej efektywnie te autobusy. Na całym mieście stanie sieć 20 ładowarek. W tym momencie mamy dwie takie ładowarki. Kolejne pojawią się m.in. na pętlach Nowodwory, Esperanto, Wilanów, Chomiczówka, Gocław, Browarna. Także tych ładowarek będzie bardzo dużo. Dzięki temu autobusy będą mogły być wykorzystywane cały dzień i w związku z tym nie trzeba tak dużej pojemności baterii. W tym przypadku jest to 150 kW. Takiej pojemności jest ten cały set baterii w tym autobusie. Spodziewamy się, że pierwszy autobus dotrze do Warszawy w pierwszej połowie stycznia i to będzie tak zwany autobus testowy, na którym będziemy sprawdzali działanie wszystkich systemów. Zarząd Transportu Miejskiego sprawdzi również możliwość oznakowania tego autobusu. No i w drugiej połowie stycznia te autobusy, kolejne 4, dojadą również do Warszawy. Będzie ich wtedy w komplecie 5 i ruszą do eksploatacji linii 503. To będzie druga elektryczna linia autobusowa w Warszawie po linii 222, druga również na trakcie królewskim, obsługiwana wyłącznie przez autobusy zeroemisyjne. Wszystkie autobusy, czyli 130, cały kontrakt zostanie zrealizowany w listopadzie przyszłego roku, czyli już za niespełna rok w Warszawie będzie 161 autobusów elektrycznych i będziemy trzecim miastem w Europie pod względem ilości autobusów elektrycznych.
Prezentujemy pierwszy egzemplarz ze 130 przegubowych Solarisów Urbino 18 Electric dla MZA Warszawa. Jest to autobus, który wciąż jest w fazie produkcji, natomiast jest to ostatni etap, tak aby w połowie stycznia dostarczyć ten autobus dla naszego klienta. Główną różnicą pomiędzy tymi 130 autobusami, które będziemy dostarczać w przyszłym roku, a pojazdem przegubowym elektrycznym, który jest obecnie eksploatowany przez MZA w Warszawie, jest rodzaj baterii. Tam mamy baterię Solaris High Energy, natomiast w 130 autobusach, które dostarczamy, mamy baterię szybkiego ładowania Solaris High Power o pojemności 150 kWh. Dodatkowo zmieniliśmy umiejscowienie zgodnie z życzeniem klienta pantografu na dachu pojazdu. W tych egzemplarzach będzie on umiejscowiony nad pierwszą osią pojazdu. Ogrzewanie w tym pojeździe jest hybrydowe, pojazd jest oczywiście w pełni klimatyzowany, a pojemność pasażerska tych autobusów to ponad 130 osób. Miejskie Zakłady Autobusowe w Warszawie są największym klientem firmy Solaris. Nasza współpraca rozpoczęła się już w roku 1997. Do chwili obecnej dostarczyliśmy ponad 1100 autobusów marki Solaris do miejskich zakładów autobusowych w Warszawie, a 20 z nich to autobusy elektryczne. Pierwszy kontrakt na dostawę autobusów elektrycznych zrealizowaliśmy w roku 2015, kolejny w roku 2017. W międzyczasie dostarczyliśmy na długoterminowe testy jeden egzemplarz przegubowy i wreszcie w przyszłym roku rozpoczniemy dostawę aż 130 autobusów elektrycznych. Jest to jeden z największych przetargów tego typu w Europie.